Me. Yes, yes, you are so beautiful. So, the infamous oh. Birdie, you better have a good reason for dragging me out here. Hey, I'm here to offer my services. You see, this kidnapping of yours, I'm worried that you have no idea who you're up against. I'm Birdie, I didn't know you cared. Let me take a closer look. This the face of a man I can trust. Dom is dead. Courtesy of the bald guy. And that means you need a new man on the inside. And who's better out there than me? Am I right? No, Bertie, you're not right. Cuz see, I got the girl. And that means I don't really need you now, do I? Wait, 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 wait. Now be cool, man. Come on, please. Listen. Look, you don't understand. You want the highest bidder. Then you need me to engineer the drop. That's what I do, man. <laughs> right. Oh, Bertie, you think I can't make a simple trace on your phone call? What? I look sick! that That's a beautiful day. Bertie, who is, uh. What the hell is her name again now? Uh. Jade. Who's Jade? Fuck you, man! Oh, oh that oh. oh, now that's the wrong answer. Damn, I love this country. Man can become anything he wants to be, as long as he's got the brains and the cojones. Okay, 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 okay. This is a low-level agency, bitch. The agency? Are you telling me the agency's connected to Victoria? Yeah! Let him go. <laughs> These are very dangerous people, man. If you screw them over, they will find you. But if you let me be the middleman, can't you see if it meant enough to them to send a fucking hitman? Don't you see she's gotta be worth millions? Millions. <laughs> <laughs> I'll take my chances. Oh, you're good this time, Birdie. You've been very useful. But if I see your weasel face again, I will bury you right here next to the Founding Fathers. I can promise you that. You know I will. I'm cool. I'm cool. Think you're gonna cut me out of the action? Well, you got another thing coming, man. I got a sorpresa for you. Yeah. Yeah. In fact, I got a surprise for everybody. Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play Hitman Absolution. W tym odcinku zagramy sobie ponownie poziom witamy w Hope. No i tutaj mamy dotrzeć do barmana. Barman znajduje się tam daleko w głębi baru. I my pójdziemy sobie teraz do niego. Możemy wszcząć bójkę i tym razem będziemy w niej uczestniczyć.

Ale teraz będziemy w niej uczestniczyć. Dobra. Kolejny pokonany. Okej. Okay. Ten też zdjęty. Jeszcze chyba jest jeden w kolejce, no właśnie. Dobra. I tutaj, co my tutaj mamy? Broń. Tylko, że od razu musimy ją schować. No i teraz będziemy mogli sobie normalnie przejść. No, ale wcześniej usuniemy kilku tutaj. Bramkarz. Jeden zdjęty. Kolejny bramkarz. To już chyba drugi. Dobra i teraz możemy sobie przejść. Tutaj coś mamy jeszcze. O, karta dostępu, akurat przyda się nam. Tutaj mamy kolejnego bramkarza. Trzeci bramkarz pokonany. Tutaj gdzieś szklaneczka była, także po nią pójdziemy. O, właśnie mamy szklaneczkę. Ale jesteśmy rozchwytywani przez wszystkich. Tym się możemy jeszcze zająć. Kolejny bramkarz zdjęty. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Pójdźmy sobie może do tego miejsca gdzie były dowody. Bo tutaj możemy teraz wejść bez większego problemu. I zabierzemy sobie te dowody. No i idziemy dalej. Tutaj się jeszcze coś dzieje. Kolejny bramkarz zdjęty. Dużo ich tutaj jest, tak w sumie. Nie wiem, czy wszyscy już są zdjęci tutaj, ale jeszcze zobaczę. Tutaj nie ma nikogo. Tutaj też nie ma bramkarza. Dobra, idziemy dalej. Kolejny bramkarz zdjęty. I tutaj mamy jeszcze jednego.

Dobra, i chyba więcej przebrań nie będę mógł zdobyć. Przynajmniej nie teraz, bo z policjantem nie bardzo się mogę bić, przynajmniej nie z dwoma. Ale w ten sposób dotarliśmy do barmana i teraz sobie z nim porozmawiamy. Dude, Ah! Barbershop! Every day, 12 noon, sharp! Hey, Holmes, how's country life? Locals treating you okay? Why don't you pop on over to McGarman's Gun Shop, because I got you a little moving in present. Koniec etapu. Koniec poziomu, całkowity wynik poziomu z rangą cień. 9600 punktów. Udało się nam zdobyć 25 na 30 rzeczy. Pozostał nam jeszcze kameleon. Jedna broń. Jedno przebranie policjanta. Jedno podejście, po gawędki przy piwie. Mistrzostwo, witamy w hope. No i tyle. I na tym skończymy sobie ten odcinek, także jeśli odcinek Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja już żegnam się z Wami i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Hej!